Cześć, z tej strony Meakel trzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z drugiego sezonu Minecrafta na modach. I mianowicie, był livestream, e, tak jak mówiłem, po poprzednim odcinku praktycznie od razu. E, był livestream, na którym większość tego, co robiłem, to było tak jak, tak jak e, nie pamiętam w sumie, czy to mówiłem, więc w skrócie kontynuacja, a raczej rozszerzenie poprzedniego odcinka, czyli dalsze zabijanie e, bossów witherowych i tak dalej. Oraz poza tym zrobiłem jeszcze jedną taką e, ważniejszą rzecz, a raczej może nie ważniejszą, jak po prostu bardzo pomocną, w związku z którą e, e, potem to połączę sobie, zresztą zaraz wszystko pokażę, więc będzie tak po prostu zdecydowanie łatwiej. E, pierwsza rzecz, czyli Nether Stary, mam trzydzieści pięć, czyli zabiłem trzydzieści pięć bossów witherowych. Miałem zabić ich więcej, jednak oczywiście jak w e, ostatnim czasie, ostatnia, na przestrzeni ostatnich dwóch tygodni mam strasznie mało czasu do nagrywania i ogarniania różnych rzeczy. Nie daję rady zrobić wszystkiego tego, co chciałbym zrobić, dlatego no, niestety wiele rzeczy nie udaje się. Więc pozabijałem trzydzieści pięć bossów e, witherowych. Nie było wcale tak łatwo, ponieważ zaczęły się, tak jak się bałem w którymś momencie, respić ulepszone bossy witherowe. Ulepszone, czyli w sensie, że z dodatkowymi statystykami, z jakimiś efektami, które dają i tak dalej, i tak dalej. I po prostu nie było aż tak łatwo. Stworzyłem również taką oto, takiego oto Ender Chesta, którego pokolorowałem na trzy fioletowe kolory. Każdy taki Ender Chest znajduje się pod Farming Stationem na farmie. Pod tą maszynką, która zbiera mi automatycznie wszystkie e, rośliny i na nowo sadzi nasionka. I tutaj mam po prostu automatyczne wsadzanie e, motyki w momencie, kiedy się ona skończy w Farming Stationie, czyli to oznacza, że e, tak naprawdę teraz już nie muszę w ogóle wybierać się na farmę, co jest naprawdę, e, naprawdę spoko rzeczą, że właśnie teraz wszystko już typowo farma jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach automatyczna. Czemu w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach? Ponieważ oczywiście muszę jeszcze dotworzyć sobie tych motyk w momencie, kiedy ich zabraknie, ale ze względu na to, że ja mam na tę chwilę, oczywiście nie licząc jeszcze mega farmę, która jest w budowie, no to ja mam y, osiem farming stationów, które y, potrzebują motyk. Każda z nich ma. No i jak się skończy, no to będą brać sobie stąd. Tutaj jest dwadzieścia siedem, więc po prostu ilość czasu, jaka minie, zanim te motyki naprawdę zaczną znikać, to można spokojnie, moim zdaniem, liczyć w tygodniach. Oczywiście w tygodniach głównie dlatego, że nie wiem jak, tym bardziej nie wiem jak ja sam dam radę i ile będę siedział na tym swoim świecie z Minecrafta. E, nie wiem do końca, jak nazwę dzisiejszy odcinek, żeby było adekwatnie do właśnie tego, co będę robił. Ale chociaż teraz jeszcze nie biorę sobie rzeczy wszystkich. E, dzisiejszy odcinek skupiać się będzie na... Tak, wiem, przed chwilą powiedziałem, że już na farmę nie będę musiał się wybierać, ale się wybieram. Eee, więc mianowicie zdecydowałem, że dzisiaj taka rzecz, która tak naprawdę nie jest jakoś super ważna i tak dalej, i tak dalej, ale jest przydatna i potrzebuję po prostu tej temy, a nie chcę wykorzystywać do wszystkiego kopiarek. Dzisiaj zrobię automatyczną, tak, automatyczną farmę e, kaktusów, większą farmę kaktusów automatyczną niż tamta moja, żeby to naprawdę trochę szybciej szło. Oraz druga rzecz, e, również automatyczną farmę e, trzciny cukrowej, sugarcane'ów. E, dlaczego sugarcane'y? Z nich robię papier, z papieru robię książki, książki enchantuję i na przykład dodaję do motyk, do, do miecza, który na przykład właśnie w ogóle e, na live streamie z jakiegoś powodu jeden z bossów e, witherowych, który się zrespił, który, były, który był ulepszony, wyrzucił mi miecz ze trzy razy i co więcej, ten miecz mi zniknął. Nie wiem, czy on go zjadł, czy co on z nim zrobił, ale ten mój miecz zniknął. To samo się stało z siekierą. Siekierę sobie zenchantowałem i mieczyk również. E, najpierw go zenchantowałem chyba po prostu, a potem dodałem jeszcze z książek, albo tylko dodałem rzeczy z książek, nie pamiętam do końca. Coś takiego to było. Więc to jest e, nowiusieńki mieczyk. E, jak widać, nie ma dziewiętnaście damage'a, tylko dwadzieścia przecinek dwadzieścia pięć, dwadzieścia jedna czwarta. Więc e, po prostu taka, taka mała historyjka. I mianowicie tę automatyczną farmę zarówno kaktusów, jak i trzciny cukrowej zrobię pod farmą. Tak, tutaj już zacząłem minimalnie kopać, jednak nie zdążyłem wykopać, jak to wcześniej mówiłem, czas, którego oczywiście mam tak dużo. I tutaj jest właśnie jedna kwestia. Ja nie dam rady nagrać tego filmu całego naraz, dlatego dla was, dla was oczywiście ten film będzie w całości jako jeden, ale niestety ja będę go sobie nagrywał w częściach wtedy, kiedy dam radę. I na sam koniec tego tygodnia, czyli właśnie w, w sumie na, na koniec tygodnia, bo ten film się pojawia w piątek, muszę go sobie ogarnąć i pojawi się właśnie z połączenia tych różnych fragmentów, więc teraz mam nagrany, powiedzmy w cudzysłowie, wstęp. Teraz będę wam robił albo cięcie, albo timelapsa, ale prawdopodobnie cięcie, żeby nie wydłużać tego filmu za bardzo, chociaż wszystko się zobaczy, jak to wyjdzie na samym końcu.
Najpierw wykopę tutaj jeszcze kawałek, żeby to miejsce było trochę większe. Potem je obsadzę. Nie no, w sumie nie muszę je obsadzać żadnymi blokami, bo ja tutaj nie będę przychodził. To będzie wszystko automatyczne, to będzie samo się działo i ja tutaj niczym nie ingeruję, więc to w żadnym, w żadnym stopniu nie musi wyglądać ładnie, ponieważ nie będę miał z tym kontaktu żadnego, a w tym przypadku przede wszystkim wzrokowego. Dlatego teraz cięcie bądź timelapse z wykopania z tej większej dziury, a potem wracam do domku, zabieram pistony, hop, yy, vacuum hoppery, redstone'a, tworzę jeden item specjalny, biorę oczywiście trzcinę cukrową i kaktusy i robię całą tę oto farmę. Więc yy, no dobra, więc po prostu przechodząc do, do tego. Okej, więc e, rozkopałem trochę tę dziurę, która była wcześniej i teraz wracam do domku, żeby zabrać e, mniej więcej itemy, które będę potrzebował. Oczywiście ta dziura się może jakoś tam troszkę powiększać na przestrzeni czasu, ale raczej e, nie będzie to jakoś bardzo zauważalne. Zobaczycie w, w następnym odcinku, jak to wygląda, w zależności od tego, czy to zmienię jakoś bardzo, czy nie. Ale na tę chwilę, tak jak przed chwilą powiedziałem, wracam do domu, żeby po, pozbierać itemy. Znaczy pozbierać, e, przygotować sobie potrzebne itemy. Nie jestem do końca pewny, ile tych itemów będzie potrzebne, ale wiem mniej więcej jakie, więc e, zacznę od, pomimo tego, że oczywiście to nie ma e, znaczenia aż takiego, to zacznę sobie od e, trzciny cukrowej, więc sugarcane'ów wezmę dwa staki, chociaż na pewno tyle tego nie wyjdzie, ale biorę na wszelki wypadek więcej. E, redstone'a ze cztery staki, pięć, e, pistonów oczywiście, czterdzieści, to jest trochę za mało, więc e, zwykłych pistonów by się przydało dorobić. Myślę, że też na pewno tyle wystarczy, nawet mniej. E, repeat, nie repeatery. E, redstone, nie, jest repeater. Re, re, repeater. E, dobra, wezmę wszystkie, to i tak nie ma takiego znaczenia. E, tego, czy potrzebuję to, raczej nie potrzebuję. I teraz w sumie najważniejsza, najważniejszy item, którego będę potrzebował, czyli mianowicie To Redstone Clock, który, czyli właśnie bloczek, który będzie po prostu puszczał sygnał co sekundę, przez co będzie się właśnie rozwalać każda trzcina, która... Ojej, no czemu mi tak spadły F P S-y? Ojej, no na chwilę trzy... Co jest? Czemu mi tak F P S-y? Dostałem S M S-a jeszcze, wszystko naraz. Szybko sprawdzę. Dobra, mam godzinę czasu, bałem się, że będę miał mniej, ale mam więcej, dlatego super. E, teraz chwila takiego strachu, bo myślałem, że może się pojawi jakiś potwór. <laughs> Dobra, więc wiem, czego nie wziąłem, nie wziąłem wody, przecież trzcina musi być przy wodzie. Znaczy, musi być przy wodzie? Musi być. W ogóle też nie jestem pewien, czy jest jakaś różnica, jeśli... E, mianowicie, jeśli trzcina rośnie na dircie, a na sandzie, w sensie czy na ziemi, czy na piasku jest jakaś różnica, jak rośnie trzcina. Nie sprawdzałem tego i nie mam zielonego pojęcia, więc pff. <laughs> No nie, e, ale teraz pistony. Kurde, wywaliłem wszystkie bloki, które miałem. Dobra, więc użyję po prostu dirta, mam nadzieję, że mi go wystarczy. Zresztą tutaj jeszcze trochę jest. Okej, to uznajmy, że tutaj się lekko wko-, nie, zrobię sobie dwie kratki odległości z początku. W sumie i tak się... Dobra, mniejsza. Mm, jak to teraz zrobić, żeby mi się tu zmieściło? Powiedzmy, że na tej wysokości będzie redstone, tu będzie piston, na wysokości oczywiście, więc tu będzie woda i tu będzie sobie rosła trzcina, ale nie może rosnąć, bo, bo oczywiście nie ma jeszcze wody, to jest wiadomo. Mm, hmm, więc jak to teraz dobrze ogarnąć? Bucket. Nie przyda mi się to, nie przyda mi się mieczyk, więc mogę to sobie rozłożyć. Jedzenie też nie powinno. Piston, wiaderka. Dobra, chyba mam wszystko, co jest niepotrzebne, więc... Dobra, pójdźmy na razie dotąd. Okej, tutaj już jest pełne, to mogę sobie na... Okej. Teraz muszę to rozwalić, żeby... No dobra. Jakoś to wygląda, zobaczymy... Mm, jak to będzie <laughs> wyglądać później, ponieważ oczywiście w tym filmie nie pamiętam, ile mi zajął czasu wstęp do tego filmu, e, <laughs> więc będę improwizował. Najwyżej zrobię część tej farmy i resztę dokończę sobie później. E, Ups, ups, co to miało być? Halo. Jeśli jestem jakoś zamulony trochę, to przepraszam za to, ale po prostu mm, mój czas, żeby ogarnąć to wszystko, jest naprawdę ostatnio niewielki, ale chcę to robić. Uznałem, że po, po, pomyślałem sobie, że przecież w każdym momencie mogę sobie, mogę sobie zrobić przerwę, po prostu nie mogłem i koniec, nie? Ale uznałem, że nie, nie chcę tak robić, bo chcę sobie zagrać, chcę sobie to ogarnąć i tak dalej, i tak dalej. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz tak, potrzebuję. I tak. Eee, Okej. Dobrze, że trzcina się nie rozwala, jak się na nią nastąpi. No okej. Teraz tutaj by się przydało zrobić jakieś połączenie, ponieważ tutaj będzie właśnie redstone szedł i prawdopodobnie tutaj na samym środku zaraz walnę ten tego kloka, ale to zaraz. Okej. Tak, to jest bardzo fajnie, że to się nie rozwala. Mam nadzieję, że mm, tyle redstone'a wystarczy, ponieważ w sumie repeater mogę, no może nie tutaj jeszcze, ale na wszelki wypadek użyć na przykład tu, w ten sposób. W sumie to już nie musi być. I to też tak naprawdę nie musi być. Wystarczy tyle, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Mam tutaj, a nie, mam tutaj kloka. Yy, ale nie działają. O kurde, a to mnie zaskoczyło. Szczerze powiem, że nie wiedziałem, że to będzie w ten sposób nie działać. Yy, to muszę stąd wyjść. To zrobimy w ten sposób. Yy, to działa bez prądu, może sobie teraz działać. Tylko mi chodzi o to, że co jakbym zrobił... To też jest do dupy.
Dobra, czyli w ten sposób to będzie działać, czyli muszą być aż dwa klocki na redstone, dobra. Teraz oczywiście kolejna kwestia to jest, czy na taką odległość to będzie działać, bo otóż nie. <clears throat> No dobra, czyli działa sobie dotąd, to niech na razie dotąd działa. To jest oczywiście taki wstępny, więc w każdym momencie ja, e, przez to, że ja na tę chwilę tego nie, nie, nigdzie nie próbowałem robić, e, tylko po prostu samo z siebie zdecydowałem, że ach, powinno wszystko <laughs> działać, no to niestety w taki sposób się uczy na błędach. E, tak jak mówiłem wcześniej, nie miałem czasu, tym bardziej, żeby to nawet sprawdzić, czyli muszę tutaj wykopać e, jeden dalej, to zaraz to szybko zrobię, poprawię to i zobaczymy na razie, jak to będzie wyglądać. Dobra, więc oczywiście pomimo tego, że jest to głośne i wkurzające, to działa. E, oznacza to, że to działa na ile w sumie bloków? E, w sumie to chyba chodzi o ograniczenie redstone'a oczywiście. Ups. Mnie zastanawia... O, można zrobić w ten sposób i kolejne. Tak. Dobra, czyli w ten sposób będę mógł to zrobić. To jest yy, spoko. Tylko oczywiście tu rozwalić bardziej. Ale dobra, już znalazłem sposób. W ten sposób mogę to sobie przedłużać tam daleko, daleko. E, oczywiście pozostaje jeszcze jedna kwestia itemu, którego zapomniałem. E, a tak naprawdę dwóch, bo zastanawiam się, czy nie sprawdziłem tego i już dzisiaj tego nie będę sprawdzał, ale czy mianowicie, więc jest głośno, dlatego się odsunę, czy mianowicie e, lilie wodne, lilipady te specjalne, działają na właśnie yy, o jedne, trzcinę, sugarcane, trzcinę cukrową. Czy działają w ten sposób? Czy działają też na nie?
Coś takiego, czemu nie? Taka powiedzmy sztuczna e, latarnia, żeby trochę światła było. E, to przez cały czas będzie aktywne, ponieważ jest oczywiście pod farmą, a farma jest... Nawet tutaj to jeszcze trochę słychać, ale na górze to przy tym samym to strasznie było to słychać. Nie wiedziałem, że aż tak bardzo będzie. Dobra, więc e, hoppery, przydadzą się oczywiście vacuum hoppery, czego nie wziąłem. I oczywiście do tego Ender Chest jest najzwyklejszy. Dwa wezmę. Dwa. Ale nie, nie, nie muszę dwóch. Wystarczy, że wezmę dwa, ale zmienię to później. Poza filmem sobie wszystko to poogarniam, ale w sumie w międzyczasie mogę wziąć kolejne rzeczy. Eee, czyli kaktusa. Kaktusy. To myślę, że to i tak jest dużo, a zrobię na tę chwilę taki mały początek zaledwie i zobaczymy, co z niego wyjdzie. Wodę mam, redstone'a potrzebować nie będę, pistonów, repeaterów i tak dalej właśnie potrzebować już nie będę. E, za to piasek oczywiście na kaktusy, e, aż tyle tego piasku nie potrzebuję. I na tę chwilę niech to będzie. E, vacuum hopperów wziąłem więcej. No dobra, wydaje mi się, że to wszystko. Jeśli coś czegoś zapomniałem, to oczywiście się wrócę. Ale zobaczymy, ponieważ tego typu farm nigdy nie robiłem w jakimś większym stopniu. Czy coś urosło? Do tej pory nie. Ale ciekawe. O! Złapał jedno, czyli coś urosło. Dobra, to teraz w ten sposób. Ender Chest do... Miał być na górze. Dobra. Tego i tak Ender Chesta można otwierać, co jest bardzo fajne, że pomimo tego, że jest nad nim blok, to jest akurat super. E, o.
Tak. E, E, O. Dobra. W ten sposób. Dałem cztery od początku i wydaje mi się, że i tak na spokojnie będzie łapać dwa. Znaczy, ojej, co ja pierdzielę, dwa. Z każdej strony, że będzie łapać, mam nadzieję. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wziąłem kolejny, bo co to jest? Okej, skanowanie. Program wirusowy, antywirusowy coś tam przeskanował i uznał, że coś tam, coś tam, coś tam, więc czemu nie? Mm. No dobra, więc to na tę chwilę jest i jest to głośne. Czy to jest, są bloki? Tak. Ta, te dźwięki to są bloki, dlatego mogę sobie to wyciszyć, żeby tutaj ogarniać coś dalej. E, woda, będę potrzebował wody więcej. Do kaktusu. Nie, do kaktusu musi być woda? Nie musi być chyba. Nie, po prostu sobie... Dobra, nieważne. E, nie musi być woda. Nie wiem, czemu w głowie miałem, że woda musi być. Dobra, więc mm, z tego co pamiętam, oczywiście zasada do kaktusów jest prosta, czyli yy, jeśli tylko jest coś obok nich, to oczywiście one się psują. Zaraz zresztą to sprawdzimy. Czy w ten sposób to mogę... Tak, mogę na jeden procent i to będzie słyszalne, ale bardzo mało. E, więc sprawdźmy to. Jak postawię tu blok, to automatycznie się niszczy, ale powstaje jeden problem. Niektóre itemy, a raczej itemy wrzucane do kaktusa, e, znikają, tak jakby kaktus je wchłaniał czy coś tego typu. Nie wiem do końca, na czym to polega, nie da się ich nigdy odzyskać, rozwalając kaktusa. E, miałem... Tak? Tak, ja, a nie, ja go złapałem, ale i tak itemy wrzucone do kaktusa te, więc... E, hmm. Okej. I na tę chwilę spróbujmy zrobić na samym środku vacuum hoppera, który mam nadzieję będzie wciągał wszystkie kaktusy. Dał radę? Przez... A, dał radę przez to, fajnie. No to tylko teraz oczywiście y, kwestia, kwestia bloków. Y, Ha, a jak zrobić do tego? A nie, wystarczy tutaj i on będzie działał do jednego... <clears throat> Ojej, no ale mnie w gardle nagle coś wzięło. Mogę tak? O, mogę. Eee, tak. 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 Tu rozwalam, tu rozwalam, tu rozwalam. Tu, tu. I za każdym razem jak urośnie kaktus, no to wtedy zostanie zebrany, mam nadzieję. Sztuczna taka latarnia, powiedzmy. No mam nadzieję, z tego, że, no znaczy nie no, przed chwilą sprawdziłem i to działa na tej zasadzie, a wszystko zobaczę w większym stopniu, kiedy oczywiście urośnie. Kiedy oczywiście zacznie wszystko rosnąć, więc czy każdy kaktus ma w ten sposób zrobione? Ma. To ja spróbuję tutaj jeszcze sobie zrobić obok, e, i tutaj minimalnie dalej, podobnie takie samo, a nie, nie mam ender chestów. To tutaj zrobię jeszcze jedno i to będzie na tyle raczej. Ok, więc w taki oto sposób zdecydowałem się jednak powiększyć farmę o dwa kolejne paski zamiast tylko jeden. Wszystko trafiło do vacuum hoppera, tak samo jak tutaj wszystko trafia. Nie wiem oczywiście, w jakiej super szybkości to wszystko będzie szło. Dobrze, że tutaj, dobrze tutaj trzeba rozstawić pochodnie, bo nie chcę, żeby mi się tu jakieś moby respiły. Ja to wszystko sobie jakoś w większym stopniu z-, będę ogarniał w międzyczasie, powiększać to i tak dalej, i tak dalej, o kolejne poziomy, o kolejne etapy, kolejne vacuum hoppery z kolejnymi, mianowicie, e, ender chestami i tak dalej, i tak dalej, więc na tę chwilę nie jestem pewny, jak długi wyszedł ten film, ale to by było wszystko. Wiem, że nie był jakoś niesamowicie interesujący, wiem, że nie było to coś, pewnie ktoś by powiedział, na miarę takiego numeru odcinka, że już tyle czasu i tak dalej, i tak dalej, a ja zrobiłem takie proste coś, ale pomimo tego, że mówiłem nie tak, nie tak dawno, że, e, puszczam sobie trochę hamulce, będę cisnął bardziej i robił takie rzeczy, które też niektóre rzeczy, które zbytnio wcześniej się ograniczałem, bo uznałem, że to jest zbyt O P i tak dalej. I zacząłem to już w jakimś stopniu robić i będę tego robił więcej, żeby odkryć tego Minecrafta i te mody, które mam, e, do po prostu ile, ile będę w stanie, ile będę mógł, ile będzie mi się też w jakimś stopniu chciało, e, zanim jednak bym szedł w stronę zakończenia dnia, e, serii oczywiście. Więc tak jak przed chwilą powiedziałem, to by było na tyle. Na dzi-, to by było tyle na dzisiaj.
E, taka właśnie mała, ale z czasem będzie większa, może nawet możliwe, że zdecydowanie większa farma. E, po mojej, no jestem teraz odwrócony, ale powiedzmy jak tak jak na ekran się patrzy, po lewej stronie trzciny cukrowej, po prawej stronie kaktusów. Zobaczymy, jak ona będzie. Postaram się, żeby była większa. Oczywiście trzcina cukrowa do papieru, żeby tworzyć książki i ulepszać powiedzmy motyki i inne itemy. A kaktusy do tego, żeby mieć po prostu zielony barwnik do tworzenia lilii wodnych. Tak jak mówię, mówiłem wcześniej, nie jestem w stanie czy, powiedzieć, czy lilie wodne te specjalne działają na to i na to. Jeśli tak, to posadzę ich tutaj dużo, żeby to wszystko szło ostro i żebym miał po prostu dużo wszystkiego. I tyle. Więc taki powiedzmy luźniejszy odcinek z czegoś, co jest zdecydowanie bardziej po prostu minecraftowe, zwykłe i tak dalej. Do usłyszenia w następnym, następnych odcinkach. Prawdopodobnie live streama nie będzie po tym filmie, ale może będzie po następnym. Zobaczymy. Do usłyszenia i po prostu cześć!